Czy czujesz się ciągle zmęczony lub czasami może się zdarzyć, że odczuwasz niewytłumaczalny ból, masz złe trawienie, żyjesz z wzdętym brzuchem, bolą cię stawy, boli cię głowa, masz wiele objawów, których czasami nawet nie rozpoznajesz, jakbyś nie wiedział, gdzie je zlokalizować. Możesz mieć przewlekły stan zapalny, nawet o tym nie wiedząc. Chcę ci powiedzieć, że rozmawiam z tobą o najbardziej ukrytym problemie, który mamy dzisiaj na świecie, a który dotyczy przewlekłego stanu zapalnego. Przewlekły stan zapalny o niskim stopniu nasilenia jest odpowiedzialny za większość chorób, które mamy dzisiaj. Jest tak cichy, że nie zauważasz go, kiedy czujesz się zmęczony, masz niewytłumaczony przyrost masy ciała, wiele chorób z powodu nowoczesnej nerwowości. Kiedy ktoś ma zawał serca, kiedy ktoś ma udar mózgu, kiedy ktoś ma coś takiego, to właśnie przewlekły stan zapalny gotuje się powoli, stopniowo. To tak, jakbyś miał żarzący się węgiel i dmuchał w niego przez cały czas, aby utrzymać go w cieple. Co chcę ci powiedzieć w tym wideo? W tym wideo dowiesz się, jak go zapobiegać, jak wyłączyć go, jeśli już jest aktywowany. Ale zanim to się stanie w twoim ciele, co sprawi, że zacznie cię niszczyć, musisz zrobić to, co musisz zrobić, aby pozostać w tym wideo. Chcę także zaprosić cię, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, do bycia częścią tego kanału i tej społeczności. To bardzo proste. Poniżej znajduje się mały czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Kiedy się zapiszesz, stajesz się częścią tej społeczności. Jest też dzwoneczek, który, gdy go aktywujesz, zawsze, gdy robimy nowe filmy, jesteś pierwszą osobą, która się o tym dowie. Chcę cię prosić o przysługę. Jeśli dasz temu filmowi polubienie, nawet jeśli nie widziałeś go wcześniej, więcej osób będzie go znajdować, a my nadal będziemy rosnąć w tej społeczności, która jest stworzona tylko dla was. Więc drodzy przyjaciele, pozwólcie, że wyjaśnię wam stan zapalny. Stan zapalny nie jest koniecznie wrogiem organizmu. Musi wywoływać odpowiedzi zapalne, aby rozwiązać problemy. Nie należy być w stanie przeciwzapalnym przez cały czas. Z tego powodu nie należy nadmiernie przyjmować leków przeciwzapalnych. Czasami potrzebujesz, aby stan zapalny był modulowany, aby organizm mógł przejść odpowiedź zapalną i być w stanie ją rozwiązać. Ale nie powinieneś żyć w stanie przewlekłego zapalenia. Stan zapalny to naturalna odpowiedź układu odpornościowego zaprojektowana, aby chronić nas przed infekcjami i urazami, toksynami, uderzeniami. To jak biologiczny alarm, który angażuje komórki, które mają nas bronić, rozszerza naczynia krwionośne, poprawia krążenie, sprawia, że tkanki mogą być naprawiane, transportuje wodę w momentach, w których musisz je zabrać, tak czy nie. To bardzo potrzebne. Mamy dwa rodzaje zapalenia. Zapalenie ostre i zapalenie przewlekłe.
Ostre zapalenie to wtedy, gdy użądli mnie pszczoła, gdy się uderzę, gdy coś mnie zrani. Ostre zapalenie to coś szybkiego, koniecznego, coś, co musi się wydarzyć natychmiast, aby mnie uratować. Przewlekłe zapalenie to właśnie o tym mówimy, jakby był tam mały alarm, który nigdy się nie wyłącza, jak wtedy, gdy słyszysz, że u sąsiada o trzy nad ranem włączył się alarm i nigdy nie przestaje dzwonić. To przewlekłe zapalenie pozostaje ciche. Bardzo często jego objawy są niemal niewidoczne na początku. Nikt ich nie zauważa. Tymczasem w tle powoli uszkadza narządy, tkanki, powoduje dysfunkcję, przez co każdego dnia wszystko zaczyna działać trochę gorzej. To prowadzi do cukrzycy typu dwa, artretyzmu, choroby Alzheimera, zawałów serca i wielu innych przewlekłych chorób, w tym również nowotworów. To właśnie tym powinniśmy się zająć, o tym powinniśmy rozmawiać i to powinniśmy codziennie atakować. Nie chodzi tylko o wyjście i zapytanie, jaki suplement mam teraz brać. Nie, chodzi o zrozumienie, że tak samo jak przewlekłe zapalenie nie pojawiło się z dnia na dzień, tak samo nie zniknie z dnia na dzień. To, co robisz codziennie, jest dużo ważniejsze. A wszystkie narzędzia, które zaraz Ci przedstawię, mają Ci w tym pomóc. Ale najpierw chciałem wyjaśnić Ci, skąd to się bierze, żeby móc powiedzieć, jakie są te narzędzia, które masz zacząć stosować już teraz. Jak więc możemy zauważyć, jakie są objawy, które często ignorujemy i nie zdajemy sobie sprawy, że może to być właśnie przewlekłe zapalenie o niskim stopniu nasilenia. Osoba, która ciągle czuje się zmęczona, bez wyraźnej przyczyny. Bóle stawów, łagodne migreny, nawracające problemy trawienne, biegunki, wzdęcia, których nie potrafimy wyjaśnić, alergie, przewlekłe nietolerancje pokarmowe, niewyjaśniony przyrost wagi albo niewyjaśniona utrata wagi. Wszystkie te rzeczy mogą być związane z cichym, przewlekłym zapaleniem o niskim nasileniu. Ten typ zapalenia aktywuje pewne cząsteczki w naszym układzie odpornościowym, zwane cytokinami prozapalnymi. To one stopniowo zaczynają zmieniać metabolizm komórkowy, uszkadzać barierę jelitową, zakłócać funkcje naszych wewnętrznych baterii, czyli mitochondriów, i degenerować tkanki oraz błony komórkowe. Zaczynają zakłócać wszystkie procesy komunikacji między komórkami. Zaczynają zmieniać białka barier komórkowych. Błony komórkowe ulegają uszkodzeniu, a to wszystko zaczyna osłabiać układ odpornościowy. Gdzie to wszystko zaczyna się objawiać? W stawach, mózgu, naczyniach krwionośnych, sercu, nazwij to, jak chcesz. Ale co robimy na co dzień, co powoduje u nas tak wiele stanu zapalnego? To jedzenie pełne cukrów dodanych, ultraprzetworzonej żywności, olejów roślinnych, wszelkiego rodzaju chemii przemysłowej, płatki z tygrysem, płatki z tukanem, płatki ze słoniem, wszystkie przemysłowe jogurty, które podajemy dzieciom. Białe, rafinowane mąki, to wszystko pobudza stres oksydacyjny i zaburza mikrobiotę jelitową. Kolejna bardzo poważna sprawa to przewlekły stres. Nie chodzi o to, że kortyzol jest zły, on jest potrzebny do przeżycia. Ale w stanie, gdy organizm ma chronicznie podwyższony poziom kortyzolu, ciągle pobudzony adrenaliną, dzień i noc, nie pozwalamy sobie na wyłączenie tego systemu, na regenerację i to zmienia funkcję układu odpornościowego. To również zaczyna regulować cytokiny prozapalne, czyli te cząsteczki, o których Ci wcześniej mówiłem. Jest też inny czynnik, na który zwracamy zbyt mało uwagi. To toksyczność środowiskowa. To nie tylko to, co wdychamy, ale również to, co spożywamy. Plastiki, toksyczne metale, zanieczyszczenia miejskie, zanieczyszczenia w perfumach, w kosmetykach, w tym, co nakładamy na skórę, na włosy dla tych, którzy je mają wszędzie. Nasze ciało to nie tylko to, co wkładamy do ust, ale też to, czym sprzątamy nasz dom i czym się myjemy. Zastanawiałeś się kiedyś, z czego jest zrobiona twoja pasta do zębów? To już inna kwestia, nie temat tego wideo, ale warto to sprawdzić. To inne czynniki drugorzędne, które również prowadzą do przewlekłego stanu zapalnego o niskim nasileniu. Bardzo poważnego, którego często nie zauważamy, bo nie jest tak oczywisty, jak na przykład dysbioza. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o dysbiozie, obejrzyj to wideo do końca, a potem sprawdź nasze wideo o mikrobiocie jelitowej. To naprawdę fascynujące. Ale ten brak równowagi mikroorganizmów w jelitach jest bardzo poważny. Kolejny cichy czynnik to niedobory lub niewystarczające spożycie składników odżywczych, które są bardzo powszechne. Na przykład niedobór witaminy D, niedobór magnezu, niedobór kwasów tłuszczowych omega trzy, kluczowych dla modulacji układu odpornościowego. Większość ludzi ma niedobory białka, magnezu, witaminy D, a także zaburzenia hormonalne lub przewlekłe zaburzenia stylu życia i metabolizmu. Na przykład kortyzol przewlekle podwyższony, insulina przewlekle stymulowana, estrogeny lub hormony tarczycy zaburzone.
To wszystko może uszkadzać organizm i powodować przewlekły stan zapalny o niskim nasileniu. Jak zmniejszyć stan zapalny i zapobiegać chorobom w późnym wieku? Czujesz się zmęczony przez cały czas lub czasami odczuwasz niewytłumaczalny ból. Masz problemy z trawieniem, wzdęcia, bóle stawów lub głowy. Możesz nie zdawać sobie sprawy, że cierpisz na przewlekły stan zapalny. To cichy, przewlekły stan zapalny o niskim stopniu nasilenia jest odpowiedzialny za wiele chorób, w tym zmęczenie, przyrost masy ciała, lęki, zawały serca, udary, chorobę Alzheimera, cukrzycę typu dwa i inne przewlekłe schorzenia. Chroniczny stan zapalny rozwija się powoli, jak żarzący się węgielek, który nie gaśnie. Często nie zauważamy go, dopóki nie spowoduje poważnych problemów zdrowotnych. W tym filmie dowiesz się, jak zapobiegać i odwracać przewlekły stan zapalny poprzez codzienne nawyki. Ale zanim przejdziemy do rozwiązań, zrozummy, co dzieje się w organizmie, gdy stan zapalny staje się przewlekły. Stan zapalny jest naturalną odpowiedzią układu odpornościowego na infekcje i urazy. Jednak przewlekły stan zapalny może prowadzić do uszkodzenia tkanek i narządów. Ważne jest, aby zrozumieć, że przewlekły stan zapalny nie pojawia się nagle i nie zniknie z dnia na dzień. To proces, który rozwija się przez długi czas i wymaga zmiany stylu życia, aby go kontrolować. Aby zidentyfikować przewlekły stan zapalny, można wykonać badania takie jak P C R, białko C-reaktywne, czy oznaczenie poziomu ferrytyny. Podwyższone poziomy tych markerów mogą wskazywać na obecność stanu zapalnego w organizmie. Co możemy zrobić, aby zmniejszyć stan zapalny? Pierwsza dieta przeciwzapalna. Spożywaj pokarmy bogate w przeciwutleniacze, błonnik i zdrowe tłuszcze. Owoce jagodowe, borówki, truskawki, tłuste ryby, łosoś, sardynki, zielone warzywa liściaste, szpinak, jarmuż, orzechy i nasiona, oliwa z oliwek extra virgin i dosos Brazil. Unikaj żywności przetworzonej, bogatej w cukry rafinowane, tłuszcze trans i nasycone. Drugie, regularna aktywność fizyczna. Ćwiczenia fizyczne pomagają zmniejszyć stan zapalny poprzez poprawę krążenia i funkcji układu odpornościowego. Trzecie, zarządzanie stresem. Przewlekły stres zwiększa poziom kortyzolu, co może prowadzić do stanu zapalnego. Techniki takie jak medytacja, joga i głębokie oddychanie mogą pomóc w redukcji stresu. Czwarte, odpowiednia ilość snu. Brak snu może zwiększać stan zapalny. Dąż do siedmiu do dziewięciu godzin snu każdej nocy, aby wspierać zdrowie. Idosos Brazil. Plus dwa. Essentia Pharma. Plus dwa. M S D Manuals. Plus dwa. Piąte. Unikanie toksyn środowiskowych. Ogranicz narażenie na zanieczyszczenia powietrza, toksyny w kosmetykach i chemikalia w domu. Pamiętaj, że zmiany w stylu życia wymagają czasu, ale są kluczowe dla zdrowia w późniejszym wieku. Zacznij od małych kroków i stopniowo wprowadzaj zdrowe nawyki. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej informacji na temat zdrowia i dobrego samopoczucia. Mięso, kurczak, ryby, jajka, mleko przetworzone o niskim poziomie lub nie tak silnie przemysłowe. Jeśli w Twoim kraju sprzedają rodzaj nabiału, który jest określony jako pochodzący od krowy produkującej białko A dwa, czyli A dwa A dwa, to takie mleko powinno się spożywać, ponieważ jest to dobre mleko. Inne mleka mają kazeinę, która może powodować stan zapalny u wielu osób. Teraz, czym przyprawisz swoje jedzenie? Kurkumą. Mamy kilka filmów na ten temat, które na pewno zobaczysz po obejrzeniu tego filmu. Właściwości przeciwzapalne kurkumy są bardzo dobrze znane. Poprawia ona funkcjonowanie endotelium, które jest wewnętrzną warstwą tętnic, a także reguluje wszystkie rzeczy, o których mówiłem, takie jak czynnik martwicy nowotworów, interleukina sześć to są cytokiny, które wywołują stan zapalny w organizmie. Imbir i cynamon również mają wiele badań pokazujących ich wpływ przeciwzapalny. Co zalecam? Czas na przemyślenie, jak zbalansować swój talerz. Właśnie podałem Ci kilka rodzajów żywności. A teraz pytanie, jak to zrównoważyć? Jedz połowę talerza warzyw zawsze, albo rób tak, jak ja, co bardzo lubię. Najpierw nakładaj na talerz warzywa, a gdy je skończysz, spożywaj białko. Ilość białka zależy od Twojej wagi. Mamy wiele filmów o białkach, które znajdziesz na naszym kanale. Proszę, wybieraj czyste białka, aby nie były to kiełbasy pełne sztucznych przypraw czy innych dodatków, które pochodzą z przemysłu. Gdy chcesz zjeść skrobie, jak ziemniaki, maniok, ryż czy inne zboża, to tylko jedna czwarta talerza. I w ten sposób możesz korzystać z dwóch różnych rodzajów węglowodanów. Niektóre pochodzą z warzyw, inne z amylazy. Białko zawsze dostosowane do Twojej wagi. W ten sposób będziesz miał świetny sposób na posiłek. Jest też opcja postu. Minimalne, co zalecam, to nie jeść przez dwanaście lub czternaście godzin. To minimum. Ale codziennie rób to w taki sposób, abyś nie jadł przez te dwanaście lub czternaście godzin. Spożywaj wszystkie posiłki w oknie dziesięć do ośmiu godzin.
ale pozwól swojemu ciału na regulację poziomu glukozy i insuliny. Jeżeli jesz odpowiednio, oznacza to, że nie musisz sięgać po długotrwały post. W ten sposób pomożesz poprawić poziom wolnych rodników, zmniejszyć stan zapalny i zacząć lepiej regulować hormony. Ludzie pytają mnie, a co z suplementami? Jakie mogę spożywać? Tak, omega trzy jest świetny. Jeżeli spożywasz ponad jeden gram dziennie, to ma bardzo dobry wpływ na zmniejszenie markerów zapalnych u osób, które już tego potrzebują. Kurkuma, gdy poziomy kurkuminy są standaryzowane, może pomóc, jeśli spożywasz jeden przecinek pięć dwa grama dziennie. Inne suplementy, jak kwercetyna i resweratrol, to antyoksydanty, które pomagają w regulacji i kontrolowaniu stresu oksydacyjnego. Chcemy dużo antyoksydantów, bo niektóre z nich wspomagają organizm w walce z utlenieniem. To błąd, który wielu ludzi popełnia. Są też inne cząsteczki, które są dla mnie interesujące, enzymy. Są to białka, które mają aktywność enzymatyczną, także można je wykorzystywać do trawienia, ale również mają właściwości przeciwzapalne. Bromelina, która występuje w ananasie, może pomóc w leczeniu stanów zapalnych. Istnieją także ekstrakty z bromeliny, które mogą wspierać organizm. Witamina D jest również bardzo ważna, sprawdź poziom witaminy D, jeżeli masz go niski. U mnie, na podstawie literatury, czuję się najlepiej przy poziomach pomiędzy pięćdziesięcioma a stu, ale porozmawiaj ze swoim lekarzem. Witamina D reguluje poziomy układu odpornościowego. Niskie poziomy witaminy D są związane z zapaleniami systemowymi oraz przewlekłymi chorobami. Niskie poziomy witaminy D były również związane z większą liczbą zgonów w czasie pandemii. Istnieją również adaptogeny, które pomagają, zwłaszcza w przypadku regulacji kortyzolu i przewlekłego stresu, który prowadzi do zapaleń brzucha, jak w przypadku problemów z oddychaniem. Rhodiola również pomaga zmniejszyć odpowiedź zapalną spowodowaną stresem. Usuwanie stresu nie usunie twojej depresji, nie usunie twojej złości, nie usuną twoich fochów, prawda? Przestaną się one jednak pojawiać, bo skutek tych fochów, czy moich fochów, styl życia staje się mniej przeciwzapalny. Ludzie mówią, to jest mój styl życia, przeciwzapalny. Cóż, w dłuższym okresie. Jedz dobrze, ćwicz i zarządzaj stresem. Są techniki oddechowe, medytacja, autoobserwacja, by wykonywać ćwiczenia w sposób spójny i mądry, nie będąc obsesyjnie zaangażowanym, nie biorąc tego do ekstremum. Bo ekstremalne ćwiczenia, które Nie zgadniesz co. Będą cię bardziej zapalniać. Optymalizuj. Sen, siedem do ośmiu godzin. Mam nadzieję, że to będzie maksimum, jakie możesz osiągnąć. Ciągłe wspieranie wszystkiego, co sen robi, by rozwiązywać zapalenie w twoim życiu, wystawiając się na naturę, idź do lasu, wystawiaj się na światło dzienne, pozwól, by słońce miało kontakt z twoją skórą. Te rzeczy poprawiają rytm cyrkadianowy, redukują stres i optymalizują wszystko, co ma związek z produkcją witaminy D, ale również pozwalają, by twoja siatkówka miała kontakt ze światłem. Poranne światło słoneczne jest bardzo ważne. Światło podczerwone w nocy również jest bardzo ważne. Wszystko, czego ludzie szukają w detoksykacji, polega zasadniczo na zatrzymaniu zatrucia dla organizmu. Pij dużo wody, elektrolity w odpowiednich ilościach, by stymulować potliwość, pozwól, by ciało miało odpowiednią równowagę, dobrze śpij, aby wątroba mogła wykonać swoją pracę. W nocy, w porównaniu do innych rzeczy, jak ćwiczenia, sauny, które mogą w tym pomóc. Tak, ale najważniejsze jest to, co możemy zrobić. Zmniejszyć, co mówiłem ci o plastiku, kosmetykach, pestycydach, barwnikach. Wszystkie te zaburzacze hormonalne to śmieci i jedyne, co one zrobią, to uszkodzą twój organizm. Co się stanie, jeśli zaczniesz ograniczać to, aby nie musiało to być natychmiastowe, ale będziesz planować, jak najwięcej możesz zrobić w ciągu miesiąca, zaczynając tworzyć model przeciwzapalny, który zaczniesz stosować przez miesiąc, a potem spróbuj kontynuować przez całe życie. Tak długo, jak to możliwe. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to wziąć pod uwagę, że w pierwszym tygodniu możesz usunąć wszystkie rzeczy, które cię nie szanują. Cukier, przemysłowy nabiał, wszystkie przemysłowe alkohole do pieczenia, ultraprzetworzoną żywność. Zaczniesz robić listę zakupów na dobre jedzenie. Jaskrawe warzywa, ryby, mięso, kurczak, jajka. Weź przyprawy i zioła, kurkumę, Imbir. Nie wiem. Kup dobrą książkę kucharską. Nawadniaj się dobrze. Kup kilka dobrych soli, które możesz dodać do swojego jedzenia. Teraz zaczniesz to organizować. W pierwszym tygodniu. W drugim tygodniu zaczniesz mówić. Dobrze, zacznę przygotowywać. Zrobię znacznie więcej jedzenia z tego kropka. Zacznij uczyć się znacznie więcej przepisów. Teraz zerknę, aby zobaczyć, jak to wygląda. Moje marzenie, jak wygląda temat, może pójdę zbadać suplementy, zobaczmy, co mógłbym zrobić. Porozmawiam z moim lekarzem, z moim dietetykiem, aby zobaczyć, co mogę zrobić w trzecim tygodniu, który zacznę. Teraz zorganizujmy moją aktywność fizyczną. Zobaczmy, jak to wygląda. Zacznę trochę zwiększać, jeśli już to robiłeś. Zacznę podnosić, przyjrzę się bliżej saunom. Zacznę próbować robić medytację. Wkrótce zrobię pięciominutową medytację lub wizualizację, oddychanie lub cokolwiek, co chcesz. A potem w kierunku czwartego tygodnia zobaczysz, jak to się układa w twoim życiu, czy działa, czy nie. Co działa dla ciebie i jak to idzie. Wprowadzając zmiany, jakbyś musiał dokonać jakichkolwiek korekt w harmonogramach, jak czujesz swoją energię, miej dziennik, pisz i zobacz, jakie zmiany fizyczne, emocjonalne zmiany zachodzą. Mogę ci powiedzieć kilka błędów, których nie chcę, żebyś popełniał. A to wierzenie, że istnieje dieta generyczna, która działa dla wszystkich, że jest to coś stałego i że dieta ketogeniczna to jedyna prawda. To kłamstwo. To kłamstwo, że ktoś pości przez cały tydzień. I to wszystko. To kłamstwo. Nie musisz tego robić. Nie musisz robić diet ekstremalnych. Ultraketo, ani stawać się ultraweganem, ani ultrakarniwore, ani ultrapaleo, ani niczego, co jest nieprawdą. Musisz dostosować to do tego, kim jesteś. Wyjaśniam ci, jak sprawdzić twój metabolizm, mikrobiotę, tolerancję, co lubisz, a czego nie. Sprawdź, czy musisz brać suplementy, czy nie. Pamiętaj, że suplementy nie zastępują diety. Pamiętaj, że nadmierne ćwiczenia nie są konieczne. Overtraining jest bardzo niebezpieczny. Sprawdź, czy Twoja praca, którą lubisz, generuje stres, który w żaden sposób nie jest konieczny. Bez jedzenia lub suplementów nie wyrównasz układu nerwowego, który jest zmieniony. Proszę, nie szukaj perfekcji. Perfekcja jest wrogiem dobrego. To, czego powinno się szukać, to spójność, dyscyplina, miłość do siebie. Dziś rano nie chciałem wstać. Drżałem i to w porządku. Spałem. Również i nie spałem przez kilka dni. Dobrze, powiedziałem, chcę odpocząć trochę, ponieważ moje ciało potrzebuje być naprawione, a nic się nie dzieje. Ważny jest kierunek, a nie prędkość. Muszę nauczyć się ufać.